Cześć, dzisiaj Ci pokażę szybko, jak wysłać gift lub prezent na Steamie. W tle będzie się przewijać najpierw zakup normalny gry, to jest jak można kupić, a potem screeny, jak się wysyła gift z ekwipunku. Jeżeli chodzi o gifty w ekwipunku, to nie można już tego zrobić. Od roku 2017 Valve daje nam tylko możliwość zakupu w tym momencie danego giftu. Małe sprostowanie. Chodzi mi o to, że jeżeli kupiłeś gifta przed 2017 rokiem i leży on w Twoim ekwipunku, to owszem, możesz dać w tym momencie komuś tą grę, albo na przykład jeżeli kupiłeś, rzadko to się raczej zdarza, ale na przykład jeżeli kupiłeś grę i deweloperzy obiecali, że jeżeli kupisz tą grę, to dostaniesz dwie kopie, to w tym momencie tak, będziesz mieć dwie kopie ekwipunku, ale jako tako nie ma już możliwości kupna kopii gry, żeby ona leżała w twoim ekwipunku. Dla siebie bądź znajomego, jeżeli kupujemy dla znajomego, możemy mu wysłać ten gift z odpowiednią datą, na przykład za tydzień, za miesiąc, czy kiedy tam chcemy. A, i jeszcze jedna uwaga. Załóżmy, że jesteś ty i twój znajomy w Anglii. I twój znajomy w Anglii teraz kupuje grę i ta gra jest tańsza o, strzelam, 40 zł niż w Polsce. I kiedy on by chciał ci wysłać gifta do Polski, Valve może na przykład napisać, że nie, nie można tego zrobić, bo gra jest tańsza niż w Polsce. Mam nadzieję, że Ci pomogłam. Jeżeli chcesz, zerknij na mój kanał. Byłoby mi strasznie miło.